Ahí pasamos, hecha por los indios.
Vamos allá o ya pasamos.
No, todavía no. Vamos, podemos entrar un ratito ahí de una vuelta para que fueron hechos por los franciscanos, pero con mano de obra indígena.
Ajá.
Pero la
Jadąc samochodem poza Asuncion, Paragwaj wygląda podobnie jak wiele innych krajów. Może drogi bywają nieco bardziej nierówne i jest ich względnie niewiele, ale pod tym względem sytuacja poprawia się z roku na rok. Przekonałem się o tym podczas wypadu po okolicach Asuncion.
Lindo todo eso de la vegetación.
W porze lunchu zatrzymaliśmy się na krótki popas w typowej przydrożnej jadłodajni, gdzie w trzech glinianych piecach opalanych drewnem piecze się różnego rodzaju mięsa i przygotowuje inne potrawy. Zamówiliśmy to, co widzicie. Kilka rodzajów mięsa, zupę paragwajską, tak, to jest zupa paragwajska, chyba jedyna na świecie zupa, którą się kroi, o wyglądzie przypominającym placek drożdżowy. Mandiokę, czyli gotowane bulwy manioku, pełniące zwykle tę samą funkcję jak nasze ziemniaki, sporą miskę sałatki, po talerzu zupy rybnej. Te duże kawałki mięsa w zupie wyglądające jak kurczak to kawałki wielkiej ryby rzecznej, której nazwy nie zapamiętałem, a którą obsługujący nas pracownik baru nazwał potworem rzecznym. Jakiś ryż z dodatkami i napoje. Za cały posiłek dla trzech osób zapłaciliśmy razem około sto sześćdziesiąt tysięcy guarani, czyli jakieś sto złotych.